15. Spotkanie kombatantów powiatu polkowickiego odbyło się tym razem w Chocianowie. Doroczne spotkania Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych związane z kolejnymi rocznicami zakończenia II wojny światowej odbywają się rotacyjnie w kolejnych gminach powiatu. Coraz mniejsze grono osób spotyka się w kolejne rocznice zwycięstwa nad Niemcami, ale kiedy spotkania dotyczą całego powiatu, to jeszcze jest całkiem spore grono. Ludzi już wiekowo często schorowanych, ale wdzięcznych za zorganizowane spotkania i zainteresowanie. Ta wdzięczność wyrażana jest w przyznawanych odznakach tym, którzy wspierają stowarzyszenie. W tym roku takie odznaczenie otrzymał burmistrz Wiesław Wabik i sekretarz powiatu Grzegorz Majewicz, któremu trudno było ukryć wzruszenie wywołane może nawet nie samym odznaczeniem, ale spotkaniem z ludźmi, którzy je przyznali.
Ważne jest, aby młodzi ludzie dzisiaj poznawali historię, szczególnie w takich czasach, kiedy słyszymy o polskich obozach koncentracyjnych, kiedy słyszymy o takich wydarzeniach, które są z naszego powodu ważne, a przypisuje nam się różny udział w różnych rzeczach złych. Dla mnie jest to też ważne z tego powodu, ponieważ jestem synem kombatanta. Mój dziadek walczył pod Monte Cassino, między innymi, tato, babcia. Jest to dla mnie też ważne, żeby przekazywać piękne idee.
Wzruszające są te wspomnienia, zwłaszcza dla tych, dla których spotkania są organizowane. Każdy z nich w pamięci ma swoją własną historię wojenną, a przywołanie jej z pamięci ciągle po latach jest trudne.
Siedziałem na ławce przed domem, czekałem pójścia do szkoły. Jak samoloty leciały, bo ja na wybrzeżu byłem, mieszkaliśmy. Samoloty niemieckie leciały bombardować Hel. Tak mnie zastała pierwsza wojna. Ta druga wojna. Bo pierwsza była gdzie indziej.
No tak, ale to pan był jeszcze dzieckiem, prawda?
No tak, dzieckiem, no. Ale kiedyś na wsiach to było tak w szkołach, że do szkół uzupełniali szkoły, to jak było dużo już dzieci w szkole, nie było miejsca, to opuszczali. Że nieraz było tak, że 9 lat miał, jak szedł do pierwszej klasy.
No i jak pan tą wojnę pamięta? Na pewno jaką rzecz okropną, prawda? Trwającą długo i okropną, ale...
Baliśmy się, bo tam już była tereny niemieckie, to już wybrzeże Gdańsk, to znaczy nie Gdańsk, powiat Wejherowo był. To tam oni, Niemcy od razu wcielili w Rzeszę to. No i albo Niemcem jesteś, albo Polakiem. No a dlatego, że ja byłem najmłodszy z rodziny, a było nas sześcioro, to Ojciec mówi, ja nie podpiszę żadnej listy, bo by mi synów do wojska zabrali. No. I tak się zaczęło, że w 1942 roku Gestapo wywiozło nas do Potulic, do obozu.
Takie trudne i ciężkie przeżycia, żeby po latach słuchać o polskich obozach.
Nie, nie, nie znoszę tego. To nie były, tak. To były niemieckie obozy, niestety.
W Chocianowie byli oczywiście polkowiccy kombatanci, którzy w naszym powiecie takie spotkanie mieli kilka dni wcześniej, bo w Polkowicach pamięć o tych, którzy walczyli o naszą wolność, jest troską także burmistrza, który za to zaangażowanie otrzymał odznaczenie.
Stowarzyszenie Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych no, jest szczególne. Tam są szczególne emocje. Nie do końca chyba sobie wszyscy zdajemy z tego sprawę, że to jest jedno z tych stowarzyszeń, gdzie członków niestety nam coraz z każdym rokiem ubywa. To są ludzie, którzy żyją jeszcze, a są żywą historią. Ludzie, którzy pamiętają tamte czasy, czasy wojny chociażby. Tak jak pan Stanisław, szef naszych kombatantów w Polkowicach, z którym bardzo miło mi się spotyka. Dzisiaj też chwilkę rozmawialiśmy, kilka dni temu byłem na uroczystości w Polkowicach. To są specyficzne osoby. Chociażby jak sobie wyobrazimy to, że no, żyli w czasach wojny, no to już jest ogromne, to robi już ogromne wrażenie. Dlatego szczególną opieką otaczam właśnie te osoby w ramach tego stowarzyszenia, zachęcając jednocześnie naszą polkowicką młodzież do tego, aby utrzymywali kontakt z naszymi kombatantami. To jest żywa historia. Niestety tutaj taka prawda jest, że jeszcze trochę i już ich po prostu zabraknie. I już nie będziemy mieli takich naocznych świadków tamtych wydarzeń, tamtych czasów, dzięki którym wojna się skończyła, odzyskaliśmy wolność, a ponieważ stowarzyszenie również swoim działaniem obejmuje byłych więźniów politycznych, no to również mamy do czynienia w ramach stowarzyszenia z osobami, które również walczyły o naszą wolność trochę później, bo przecież kilkadziesiąt lat temu odzyskaliśmy już zupełnie nową wolność w ramach aktywności Solidarności i podziemia. Więc to są osoby, które wymagają szczególnej opieki, ale jednocześnie bardzo mi zależy na tym, żeby była ta łączność między młodzieżą, między naszymi dziećmi, a właśnie naszymi zasłużonymi polkowiczanami. Dzięki temu myślę, że Wszyscy stajemy się lepsi.
Co roku spotkanie organizowane jest w innej gminie. W ten sposób przynajmniej jedna grupa uczestników ma blisko i liczniej w nim uczestniczy.
Chcieliśmy w ten sposób uhonorować nie tyle włodarzy miast, radnych tych miast, ale przede wszystkim dotrzeć do środowisk kombatanckich, bo to zawsze jakaś grupa kombatantów jest po prostu na miejscu. I nie trzeba ich dowozić, nie trzeba stwarzać im dodatkowych barier uczestniczenia w tych spotkaniach. Dlatego od pewnego czasu wymyśliliśmy sobie właśnie taką formułę, że 15, 16 i każde następne spotkanie odbywa się na terenie innej gminy, po to właśnie, żeby nie utrudniać uczestnictwa tych, którzy jeszcze mogą lokalnie na to spotkanie dotrzeć.
O część artystyczną spotkania zadbali chocianowscy harcerze. Piosenki z czasów wojny, ale też współczesne tamtych czasów dotyczące wykonali dla gości z ogromnym zaangażowaniem, a na zewnątrz dla wszystkich mieszkańców Chocianowa wystawiło się Wojsko Polskie. Sprzęt jak zawsze wzbudzał zainteresowanie, choć teraz nawet większe niż jeszcze kilka lat temu, bo konflikt na wschodzie u wielu budzi pytanie, czym dysponuje polska armia. My chcielibyśmy wiedzieć, z czym przyjechała do Chocianowa.
Tu można powiedzieć od początku mamy zestaw niskopodwoziowy do transportu sprzętu ciężkiego, PTS-M, pływający transporter samochodowy przeznaczony do ewakuacji sprzętu i ludzi w czasie sytuacji kryzysowych, takich jak powódź. Bardzo dobry sprzęt, chociaż radziecki, ale bardzo dobry, sprawdził się już na niejednej powodzi w 1997 roku, w 2000. Następnie mamy łódź z silnikiem zaburtowym Pionier, też przeznaczona do ewakuacji. Łódź płaskodenna, można podpływać tą łodzią do okien, trap ma, można powiedzieć, wyprostowany, także ludzi na wózku możemy nawet wciągać na siebie. Pompa wody dużej wydajności do osuszania przestrzeni piwnicznych, dużych placów zalanych. I na końcu mamy patrol rozminowania, który, jak wiadomo, codziennie wyjeżdża do zardzewiałej, jak to mówią, śmierci z II wojny światowej, bo bardzo dużo niewybuchów jest, niewypałów i patrol saperski jest do tego właśnie przeznaczony.
Dzieciaki obsiadły pojazdy, zadomowiły się w łodzi, z typową dla wieku ciekawością wchodziły wszędzie tam, gdzie było można. Starsi z trochę większym dystansem, ale najsłynniejszy karabin świata potrzymać mógł każdy i tu ustawiała się kolejka. Wystawa sprzętu wojskowego w powiecie polkowickim, w którym nie ma jednostki wojskowej, to zawsze spora atrakcja.
Jesteśmy bardzo radzi, kiedy możemy gościć czy to oddziały wojskowe z Głogowa, czy też z Bolesławca, czy kompanię honorową wojska z jednostki w Głogowie. Oni rozumieją też, że taka konfrontacja, taki udział w terenie ich sprzętu jest bardzo ważną edukacją dla młodych ludzi, dla młodego pokolenia, bo przecież te czołgi, te amfibie czy wozy bojowe to nie służą po to, żeby uhonorować tu naszych znakomitych gości, naszych kombatantów, bo oni pamiętają to z przeszłości. My chcemy pokazać doświadczenie tychże właśnie ludzi, którzy walczyli w czasie II wojny światowej, Z tym, czym można dzisiaj się posługiwać, kiedy doszłoby do jakiejś sytuacji kryzysowej.
Kolejne spotkanie kombatantów już za rok i życzymy im wszystkim, by za rok stawili się na nim w pełnym składzie, żeby nikogo nie zabrakło.